Cześć, jestem Damian Czykier, biegam przez płotki i jestem podwójnym rekordzistą Polski, tak gdzieś to wyszło w mojej historii biegowej na dzień dzisiejszy. Zobaczymy, co dalej. Bardzo dużo pracy, bardzo dużo jakby tego życiu przeszedłem, żeby do tych rekordów Polski dojść i nie ukrywam, że trochę czuję się przez to spełniony. I mam takie problemy, żeby się teraz zmotywować, zrobić jeszcze krok dalej. I z jednej strony jestem spełniony na jednej ręce, bo naprawdę tyle, jak człowiek tyle lat takie coś gonił i w końcu to zdobył, no to <laughs> czuję pewną ulgę, tak? Bo to jednak <laughs> po tylu latach naprawdę to jest... No aż po prostu mózg eksplodował mi, jak się udało mi te rekordy Polski pobić, no szczególnie halowy, to było po prostu coś niesamowitego. To był taki dzień, że ja nie wierzyłem w to. Nie wierzyłem, że to się stało.